Witam serdecznie, nazywam się Damian Sobowiec i jestem założycielem Gero Nieruchomości. Jeśli masz mieszkanie bądź dom w Tarnobrzegu, zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Po innych odcinkach na tym kanale zorientujesz się, że bardzo dobrze znamy rynek Twój lokalny tarnobrzeski. Dlatego, jeśli mierzysz się z zamiarem sprzedaży mieszkania bądź domu, wyślij nam podstawowe informacje Twojej nieruchomości. My zrobimy Tobie nieodpłatną analizę i wraz z analizą, wartością Twojej nieruchomości i ofertą dostajesz od nas maila i spokojnie decydujesz, czy opłaca Ci się funkcjonować z nami przy bardzo ważnej właśnie chwili, jak sprzedaż mieszkania bądź domu. Naszym największym atutem to jest szybkość transakcji, ale też pobieranie prowizji z jednej strony. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego Ci się to opłaca, zapraszamy do kontaktu, bądź dowiesz się tego na innych filmach na tym kanale. Pozdrawiam, Damian Sobowiec, Gero Nieruchomości.